Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Dlaczego jesteśmy na wybrzeżu? Co tu robi Grace? Na te pytania odpowiem Wam już za chwilkę po cutscence, bo poprzednią zakończyłam niezłym cliffhangerem, dosyć dramatycznymi wydarzeniami. No ale przejdźmy może do sedna sprawy.
I witam się z wami już po cutscence pełnej emocji, przynajmniej dla mnie. Łezka mi poleciała, jak ją robiłam, powiem wam szczerze, więc witam się z wami w tym małym rybackim domku, gdzieś na totalnym odludziu, z dala od cywilizacji, w którym od dzisiaj zamieszkają Janek i Grace. Należy im się ten spokój. Grace porzuciła swoją pracę jako pielęgniarka. Janek będzie mógł tutaj odpoczywać, nabierać sił i energii do dalszego życia. Jak widzicie, no, relacja ogólnie im troszeczkę podupadła. Romans też nie jest tak bardzo wysoko, ale dalej, no, myślę, że to uczucie między nimi jest dosyć silne, więc tak, już wam pokazuję nasz Domeczek i ta przeurocza chateczka będzie teraz miejscem życia naszych bohaterów. To jest zasłużony po prostu spokojny koniec dla tej pary, która po prostu przeszła totalne piekło. Piekło drugiej wojny światowej. Przypominam, że jeśli ktoś tu jest pierwszy raz, to niepotrzebnie to ogląda dalej. Wróć, wróć do pierwszego odcinka. Przynajmniej tego pokolenia. Janek był w obozie. Grace cały czas na niego czekała, wierząc, że wreszcie wróci. No ale dobrze, ja już Wam pokazuję ten domek. Będziemy tutaj po prostu mieli bardzo, bardzo proste życie. Ja już Wam pokazuję dół. Dół wygląda tak, bardzo skromny salon, miejsce do czytania, pobujania się przy kominku. Jest oczywiście piękny obraz Janka. Kuchnia też skromna, ale z dużym miejscem do jedzenia wspólnie posiłków. Typowa wiejska kuchnia. Łazienka jest właściwie zaanektowana z takiej szopy, więc nie ma tu luksusów, ale myślę, że tak, możemy przed kąpielą napalić sobie w piecu i no, mamy tutaj wszystko to, czego byśmy tak naprawdę potrzebowali. Na pierwszym piętrze tak właściwie mamy jedną sypialnię mniejszą, która jest sypialnią Grace, no bo chcemy dać miejsce po prostu, miejsce spokojne Jankowi, więc Janek będzie miał swoją osobną sypialnię. I dodatkowo tutaj mamy taką oto piwnicę. Ona ma tylko aspekty <laughs> jedynie wizualne, nie ma żadnej wartości dodanej, jeśli chodzi o użytkowość. Z zewnątrz nic wielkiego się nie dzieje, bo mamy praktycznie od razu wyjście na plażę, co to jest moje marzenie. Chciałabym tak żyć, mieć takie o, po prostu od razu wyjście na plażę, a tu mamy miejsce do uprawiania roślin, z których będziemy przygotowywali posiłki, no i kurnik. No myślę, że jak najbardziej kury nam się przydadzą. Tu mamy jeszcze jedną niezagospodarowaną sypialnię. Tu możliwie można by walnąć w sumie łazienkę, jak już byśmy się dorobili. Także no, tak się prezentuje nasz dom. I tak, mówiłam oczywiście, że porzuciliśmy pracę, ale no musiałam to zrobić jeszcze raz. Zapomniałam, że mi dwa razy wywaliło dosłownie grę. Okej, może, tak, mamy kurki, więc moglibyśmy rozrzucić karmę, rozrzucić karmę.
Jak macie pomysły, bo mamy na razie biała kura, biała kura. <laughs> Kolejna kura nam gdzieś spierdzieliła. Chyba, no tu idzie oczywiście podróżniczka. No i jednego koguta. Także no to tyle. Na pewno chciałabym właśnie zakupić jakieś roślinki dla nas. Może bym mogła i może zamówić dostawę. Przyjmijmy, że powiedzmy raz w tygodniu jakąś dostawę z zaopatrzeniem będą nam przywozili. Wiadomo, ja nie będę do tego używała żadnego... Rozmawiaj o puszeniu się jak paw. Może po prostu nakarm ją osobiście. To nie będzie tak, że my dzwonimy po tą dostawę, ale wiecie, mamy chłopca, jest pewnie chłopiec na posyłki ze sklepu, zamówienie złożyliśmy, no bo mieszkamy na dosyć dużym odludziu, więc po prostu ktoś będzie tu nam przychodził i dostarczał to jedzenie za drobną opłatą. Ja bym chciała zrobić na pewno zakupy, zamówić, zamów dowóz, dostawa produktów spożywczych, na co nas stać? Troszeczkę, o, białe mięso nam się przyda. Bazylię możemy kupić, mleko póki co, cebula, chlebek sobie kupimy, cukier, no i rośnie, Boże. <laughs> Jak w czasach inflacji teraz, jak się idzie do sklepu spożywczego i się po prostu 200 zł na nic wydaje. Dobra, weźmy mięso. Całkiem sporo. O, białego też jest? O, też jest nieskończenie. Dobrze. Może trochę fasolki szparagowej, groszku, grzyby, jagody na placek. Jajka myślę, że na razie sobie podarujemy. No, powiem wam, zakupy zacne, opłata za dostawę niezła, ale no, potrzebujemy tego, żebyśmy, wiecie, mogli sobie gotować z tego, co mamy. Zakupiłam też nam, co my tu mamy w ogóle za rzeczy? O tak, rośliny letnie. Mam nadzieję, że będzie tu coś do jedzenia. O Boże, banany! <laughs> O, dziesięciolecia w Europie, tak, tak, tak. Angielskie klimaty nie, a my będziemy hodowali banany. No ale dobra, schowajmy te banany do lodówki. Czy ja tu nam dałam? No oczywiście, Mesi nie dała lodówki, nie? Ale będę musiała nam dać obowiązkowo. No ludu, ludu. Już przez chwilę myślałam, że nie dałam nam łazienki, ale na szczęście jest. Dobrze, więc banany już schowałam. Czekam na naszą dostawę produktów spożywczych. O, póki co Janek tutaj szaleje. Zadbaj, weź jeszcze. O, mamy jakiś komitet powitalny, Boże, a to będą pewnie friki jakieś normalnie wyglądające. No dobrze, dobrze.
Musimy zadbać. Wymyśl pogłaszcz. Zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem... Dla wszystkie kurczaki, tak, żeby mi tu kurczaki nie wchodziły. Na pewno nam tu pieczarki posadzę. To będzie to. Może i Janek. On jest pewny siebie. <laughs> Ale chciałby skorzystać z toalety, dobrze. A, jest i pan. Janek, ty jesteś... Dobra, ty zdecydowanie nie weźmiesz tej dostawy. Janek ma, no niestety troszeczkę zmienione przez swoje przeżycia. Ma zmienione swoje cechy. Już nie jest kreatywny. Znaczy jedyne co mu zostało to kreatywny. Był wcześniej kreatywny, rodzinny i perfekcjonista. Tak, lubimy ogrodnictwo. Teraz zamiast perfekcyjności i bycia rodzinnym jest paranoikiem i jest smutny. Dobrze, ale takie rzeczy możesz robić jak najbardziej. Przyjmij tą spożywkę od tego pana, chociaż nawet tak źle dziesięcioleciowo ten pan nie wygląda. No i idzie komitet powitalny. Ja ich zaproszę. Powiem wam szczerze. No dobra, jest torba. Uroczo wygląda ta torba. Niech będzie. Oni niech wejdą. Komitet powitalny, chociaż wolałabym, żeby sobie poszli <laughs> i nie psuli mi tutaj imersji ze światem. Uprzejme zapoznanie. Na pewno ich będę musiała przerobić w takim razie. Uprzejme zapoznanie. Janek w międzyczasie będzie mi tutaj upiększał dom. Na pewno powieszę gdzieś jego obrazy. Co ty mi tu, Janku, zrobiłeś? Arcydzieło! Ale piękne! Dobrze, oprawimy to. Możemy sprzedać. Nie, na pewno nie chcę. Opraw płótno. Ustawię to później, żeby to jakoś po ludzku wyglądało. Ale jest cudny. O, tutaj. Dla Grace namalowany. O, i tematycznie coś takiego też. Dobrze, opraw też to płótno. No cudowny jest. To powiesimy może tu, o. Zawsze miło będzie popatrzeć, jak ktoś będzie wchodził po schodach, od razu będzie mógł sobie obejrzeć. Mówię, na razie ten dom jest dosyć skromny. Dlatego no nic specjalnego to nie jest. No i pani mi wpierdziela tutaj pieczeń, która nie jest dla niej. Tym się częstujcie ludzie, a nie. Dobrze, ja zakończę ten komitet. Nie potrzebuję tutaj. A może następnym razem? Jak to? Przyjęłam was do siebie. No co za ludzie. Dobra, teraz założą, że jesteśmy po prostu dziwakami, którzy mieszkają na odludziu. Chowam to ciasto do lodówki. Niech będzie. No więc pożegnaliśmy gości zdecydowanie za to, że byli niepoprawni, niestety tutaj historycznie. <laughs> I widzę, że coś tutaj się dzieje, coś tu nawet ze sobą rozmawiają. Oj, Grace, może popraw mu humor.
Powiedz mu coś miłego. Matko, biedny Janek, coś go tutaj zaczyna rozbierać. O, pięknie! No i weszło mi kogucisko na chatę. Janek, weź idź, ty może się zdrzemnij, chodź tutaj. Jaka, no jest bardzo ciepło. Weź idź może na górę. Ja wiem, bardzo bym chciała, żebyś tutaj pobył z Grace, ale ty musisz zdrzemnąć się po prostu. No niestety, to ci niezbyt dobrze robi, a ty, moja droga, weź posprzątaj. Jejku, czy jest jakiś sposób, żebym wygoniła te kury z chaty? Zablokuj te drzwi dla wszystkich kurczaków. Nie ma wchodzenia mi do domu. Kurczaki won. <laughs> O nie, nie chciałam dla ciebie, Janek. Zablokuj dla wszystkie kurczaki. Matko, jak mi teraz strasznie... Nie wiem, czy wy też macie to takie uczucie, że strasznie wam dziwnie, że Janek tutaj jest z nami. No weź, weź, weź to sprzątnij. A to co ci tu jest? Co, nie możesz? A, bo nie mamy... Oczywiście kubła na śmieci. 101 rzeczy, które Mesi zapomniała wrzucić do tego domu. Weź wyrzuć zepsute jedzenie. A my chyba nawet kosza zewnętrznego nie mamy. No ale dobra, będziesz musiała to umyć chyba. I chyba tylko umyjesz. Tak. I przygotujemy coś do jedzenia. Stawiła będzie troszeczkę trudniej. O, na pewno, na pewno to zrób. Rozpakuj torbę z dostawą. Rozpakujmy ją. Super. I sobie coś ugotujemy na nasz początek nowego życia. Użyj świeżych składników. Dobrze, niech będzie. Czy jest coś, co możemy zrobić za darmo? Pulpeciki z tamali, kanapki, tęczowe brownie, kanapki z bekonem, mini hamburgery, smażone kurczaki. Same dziwne rzeczy. No dobrze, zróbmy może naleśniki na kolację. Niech będzie. Nie brzmi to tak całkowicie. O, mamy czerwone mięso. To możemy zrobić w sumie. Dla rodziny upieczemy. 21 simoleonów. Musiałam poczynić jeszcze trochę więcej zmian w tej kuchni, bo no Grace coś mi nie chciała tu gotować, no ale udało się. Także troszeczkę poprzestawiałam tutaj rzeczy. Już kolacja prawie gotowa. Janek chyba tak, on też się całkiem dobrze czuje. Grace, chodź tu, zawołaj na posiłek.
Sawada.
No dobrze, weź mi tutaj nie marudź, bo mnie dzisiaj denerwujesz strasznie, ale to twój dzień, <laughs> więc Nie marudzę. Janek, proszę. Walczy z przeziębieniem. I chyba przed chwilką się bujał na krzesełku. Dobre pytanie. A ty nie jesteś głodna? Boże, jacyś dziwni ludzie nas odwiedzają. Może ty byś sobie wzięła też porcję, co? Ty chyba jesteś głodna. No, trochę jesteś głodna i siku ci się chce. Dobrze, Janek będzie chodził w piżamie, ale zjedzcie sobie razem coś. O, usiądziesz koło niego? Mam nadzieję, że tak. Położyła tutaj książkę. O, ale usiadła centralnie koło niego. No, jeszcze do niej zagadał. Boże, pierwszy pocałunek. Żartuj o politykach. Nie, myślę, że jeszcze nie są gotowi na to. Popraw humor.
Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
O, zapytaj, jak mu minął dzień.
Haka.
O, cudownie. Mam nadzieję, że jakieś odczucia im wyskoczą. Co ty tu masz? Zachowuj się przyjaźnie wobec Grace. No to ja to spełnię z ogromną przyjemnością. Entuzjazmuj się. O, sprawiasz, że się uśmiecham, matko.
Rosie.
No oczywiście, że tak.
Sonoba.
Wielka miłość na zawsze. Sulanijska uczta mnie nie obchodzi.
Uh-huh.
Silgalia.
Oh, Zoe.
Grace ma ciężki dzień. Czas poprawić jej nastrój. No i cudownie. Chciałbyś się też zainspirować. Dobrze, jak tylko zjesz, to na pewno się zainspirujesz.
Ah.
Może byś tak, po pierwsze to weź się przebierz, żebyś nie chodził w tej piżamie. Przebierzesz się, jak tylko zjesz.
Throw a ship down.
Co ty masz, Grace? Nawiąż nową przyjaźń. W ogóle chciałaby porozmawiać z Tedem. Pewnie na temat Janka. Janek, ty, mój drogi, wiem, że jesteś zadowolony z siebie. Popatrz sobie w chmury, żeby się zainspirować. A Grace w tym czasie niech posprząta. Ja już tam dodałam śmietniczek, także już tutaj wszystko mamy prawilnie, tak jak mówiłam. Tak, Grace, mamy wszystko prawilnie. I musiałaś mi po prostu zepsuć to, jak się przechwalałam. <laughs> Okrutnie. Dobra, opuszczam te ściany. Ojojoj, weź idź, skorzystaj z toalety. I no, zrób pranie, upierz w bali. Postawiłam nam też oczywiście tutaj, chciałam powiedzieć wieszak na pranie. Tak, suszarkę. Wiecie, jak tutaj te ubrania będą schły na tym wietrze, smagane tą bryzą morską, to będzie coś pięknego. Ale póki co dobrze, ty się zainspirowałeś i chciałbyś dokończyć obraz. Coś tu mamy? Mamy. Czy to jest jakieś arcydzieło? Jest jakoś wspaniała, Więc dobra, ja go chowam tutaj do wyposażenia. Narysuj pejzaż. Zdecydowanie, ty od zawsze byłeś pejzażystą. Bardzo rzadko, w sumie jedynie swoją ukochaną Grace namalowałeś na obrazie. To była jedyna okazja. Muszę w ogóle dodać Grace jakieś inne ubranka, ale to już myślę, że pewnie w kolejnych odcinkach jej pododaję. I to by było właściwie na tyle. Jeśli podobał się Wam ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, a także obejrzyjcie koniecznie inne moje odcinki, zwłaszcza te bazujące na typowo rodzinnych rozgrywkach. Do następnego odcinka. I pa!